Nazywam się Katarzyna Czajka, jestem położną, certyfikowanym doradcą noszenia w chustach oraz certyfikowanym doradcą laktacyjnym. Doradca laktacyjny jest to osoba, która ma wykształcenie medyczne, czyli pielęgniarka, położna bądź lekarz, którzy skończyli odpowiednie szkolenie w zakresie problemów laktacyjnych i zdali egzamin państwowy. Doradca laktacyjny jest nam potrzebny, jeżeli mamy jakieś problemy, ale nie tylko przy przystawianiu dziecka do piersi i poranionych brodawek, ale również większe problemy, czyli zapalenie piersi, ropień piersi, e, wszystkie problemy, przy których już musimy zadziałać farmakologią. E, położna, lekarz, pielęgniarka, każdy z nas może zadziałać, pomóc i wypisać odpowiednie leki i podkierować, jak dalej e, postępować, żeby te problemy wyleczyć. Karmienie piersią jest ważne i dla mamy, i dla dziecka. Przede wszystkim dlatego, że skład mleka matki jest unikalny i najlepsza mieszanka nie zastąpi nam mleka matki. Głównie chodzi tutaj o przeciwciała, które znajdują się w, znajdują się w pokarmie matki, o wszystkie mikro i makroelementy, które są dostosowane specjalnie do potrzeb Waszego dziecka. Czyli niezależnie od tego, jaką najlepszą mieszankę podacie, mleko matki dostosowuje się do potrzeb dziecka w danym momencie i do potrzeb konkretnie Waszego dziecka. Stąd nawet mleko z banku mleka kobiecego nie jest tak idealne dla Waszego dziecka, bo to mleko jest dostosowane do dziecka, które karmi dana mama. Na pewno wyzwaniem jest to, żeby sprawić, aby spotkanie z doradcą laktacyjnym było standardem w Polsce, w, tak jak po porodzie, tak samo jak przychodzi do nas położna środowiskowa, kiedy wyjdziemy ze szpitala, opiekuje się nami i dzieckiem, tak powinien do nas przyjść doradca laktacyjny, który sprawdzi, czy karmienie przebiega prawidłowo, czy dziecko efektywnie ssie, czy prawidłowo się dostawia i wspomoże nas w tej drodze laktacyjnej i wyjaśni, dlaczego warto karmić nie tylko do pół roku, ale również i dłużej, nawet do roku czy dwóch lat. Chustonoszenie może nam pomóc w karmieniu w momencie, kiedy jesteśmy zestresowane, chociażby tym, że nasze dziecko jest wymagające i potrzebuje ciągłej bliskości. Chusta zapewni nam tą bliskość, przytula się, przytulamy się z naszym maluchem, e, hormony stresu wydzielają się w mniejszej ilości, a więcej wydziela się hormonów miłości, hormonów szczęścia, hormonów, które są potrzebne w laktacji, takich jak oksytocyna.